Siemaneczko, Łaminy Świry, tym razem vlog na wieżę widokowo Kaszczorek z drogi w Złotorii na, na ten, na Zamek Krzyżacki. Tak, tutaj jest Zamek Krzyżacki, byliśmy tam, widać w oddali. I za chwilkę zobaczymy widok na przepiękną Złotorię. Zobaczmy. Żużlówka, ciężka trasa, nie lubię takimi jeździć. A tutaj widok na urokliwą wieś Złotoria. Kamyczki w cztery K. No, tak to wszystko wygląda. I jedziemy za chwilkę dalej. Yy, właśnie tą ścieżką. I, z-, i będzie pętla niedaleko tego mostku, gdzie szliśmy. Nawet z buta tutaj się zdarzyło kilka razy iść. Dobra, pozdrawiam i do usłyszenia.